Historia świadczy o tym, że Polacy byli zawsze narodem rycerskim. Nie szukali wojny, nie prowadzili na ogół wojen zaborczych, ale umieli bohatersko walczyć w obronie zagrożonej wolności i niepodległości. Zwycięstwa oręża polskiego znaczą poszczególne etapy naszych dziejów. Od epoki piastowskiej poprzez Grunwald aż po Wiedeń w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku. Tradycja rycerska, żołnierska została przekazana powstańcom w okresie rozbiorów. Tradycja ta odżyła z nową siłą u progu naszego stulecia. Niepodległość Rzeczypospolitej została wywalczona z bronią w ręku, a zamknięciem tej żołnierskiej epopei stała się zwycięska bitwa pod Warszawą piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, która miała znaczenie przełomowe nie tylko dla Polski, ale także dla Europy. Porównuje się ją pod tym względem do Wiktorii Wiedeńskiej, a dawniej jeszcze za czasów piastowskich do bitwy pod Legnicą w trzynastym wieku, gdzie został odparty zalew tatarski idący na Europę od strony Azji.
Wiem, że nie ucisk i chciwe podboje, lecz wolność ludów szła pod twoim znakiem, że nie ma dziejów piękniejszych niż twoje i większej chluby niżli być Polakiem. Jestem jak żołnierz, na wszystko gotowy i jak w ojczyźnie, tak i w obcym kraju. Czuję I strzegę skarbu polskiej mowy, polskiego ducha, polskiego zwyczaju. Z narodem polskim na zawsze związany, o każdej chwili to samo z nim czuję. Do wspólnej wielkiej przyszłości wezwany, wszystkim Polakom braterstwo ślubuję. Z narodem polskim na zawsze związany, o każdej chwili to samo z nim czuję. Do wspólnej wielkiej przyszłości wezwany, wszystkim Polakom braterstwo ślubuję. Wszystkim Polakom braterstwo ślubuję. Wszystkim Polakom braterstwo ślubuję.